Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. Witam Was w energetyce na, już mówię, na 6 listopada, na czwartek. Dzień Jowiszowy i wiecie, że ja każdy czwartek lubię. Jowisz, planeta szczęścia, czyli bez względu na aspekty planet, a aspekty planet podejrzałam i wiem, że są dobre, bez względu na aspekty planet, nawet jakby były złe, to czwartek zawsze musi być dobry i koniec. I teraz tak, jesteśmy w energii pełni, tak? Bo pełnia księżyca miała miejsce 5 listopada o godzinie 14:19, czyli tak naprawdę 6 listopada będziemy w energii zerowej doby pełni. I teraz co to oznacza? Możemy być troszeczkę podminowani, możemy nie móc spać, to ta wersja zła, albo możemy mieć tyle energii, że nie będziemy potrzebowali wielu godzin spania. Numerologicznie, pomimo że po pełni i po pełni księżyc maleje, ale jeszcze jest on w pełni, to dobry czas do różnego rodzaju ruchów zawodowo-finansowych, czy do inwestowania, czy do zbierania, czy do kupowania czegoś, co by miało nam służyć, szczególnie kupowania albo dla rodziny, albo dla osoby ukochanej, albo kupowania czegoś, co w przyszłości miałoby zapewnić poczucie bezpieczeństwa. I słuchajcie, teraz zobaczę, jakie są aspekty planet i aspektów planet jest dużo. Nie będę czytała z astrokalendarium, bo mi się nie chce, powiem własnymi słowami, ale i tak pewnie będzie długo. I teraz tak, Słońce, wiadomo, w dalszym ciągu w Skorpionie. Skorpiony, które są przed urodzinami, jeszcze mają przedgwizdane, ci co po urodzinach już powinno być lepiej. No i Księżyc ze znaku byka przechodzi do znaku bliźniąt. Czyli co będzie? Będziemy roztrzepani, ale bardzo inteligentni, rozgadani, no i wszystko będzie wydawało nam się łatwiejsze i możemy mieć tendencję robienia wielu rzeczy po łebkach. No i oczywiście na niebie figura latawca, co tam jeszcze, figura trapezu i inne dobre rzeczy, ale może tak po kolei, 8:40 Księżyc w sekstylu do Jowisza. Wstaniemy w dobrym nastroju. 9:24 Księżyc w sekstylu do Saturna. Bardzo dobry do planowania przyszłości i robienia czegoś długoterminowo. Lub również stawy kości mogą boleć nas mniej. O godzinie 15:50 Księżyc w sekstylu do Neptuna. Bardzo dobry czas do czarowania, wizualizowania, również do tworzenia i upiększania. Później 16:10 Mars w sekstylu do Plutona.
Nagłe przebłyski, nagłe pomysły będą dobre, więc trzeba je szybko realizować. 16:25 Księżyc w koniunkcji z Uranem, w retro, może nami trochę potrząść, bo w gorszej takim może być napięty układ nerwowy, neurologiczny, ale też nasze emocje mogą być dobre, ale takie trochę trzęsące się, trochę chaotyczne. 18:41 Księżyc w trygonie do Plutona. Nasza podświadomość i emocje mogą być transformowane w transformacji, ale na pozytyw. Natomiast o 18:48 zwrócić uwagę na relacje damsko-męskie. Dlaczego? Dlatego, że jest opozycja Księżyc do Marsa. Tutaj jakby powiedział Weres, profesor zresztą, którego bardzo lubię i szanuję, albo się przyciągają, albo się odpychają. Czyli o 18:48 kobiety będą z mężczyznami się przyciągać albo odpychać, wykrzyknik. I teraz tak, co jeszcze jest tutaj ważne, że Wenus wchodzi do znaku Skorpiona. I to nie jest dobra pozycja Wenus, bo jest wtedy na wygnaniu. I teraz tak, Wenus, czyli również my kobiety, możemy tracić swoją miękką, ciepłą, pokojową, łagodną naturę. No i relacje damsko-męskie mogą być trochę trudniejsze i tyle. Numerologicznie mówiłam ósemka, przechodzę do wyciągania kart i dzisiaj zaczynamy od koziorożca, czyli od mojego znaku. Co dla koziorożca na czwartek 6 listopada? Cesarzowa, czyli koziorożce powinny bardzo dobrze wyglądać, bardzo dobrze się czuć, mieć siłę do wielu wyzwań i do zmian, szczególnie w sprawach materialnych, zawodowych w swoim życiu. Co dla wodnika? Dla wodnika karta tego, że mogą nie mieć dużo energii, mogą być albo fizycznie, albo psychicznie w jakikolwiek sposób wycieńczone i potrzebna jest im regeneracja i zwolnienie tempa. Więc jeżeli możecie sobie na to pozwolić, to bym powiedziała super. Co dla ryb? Dla ryb mamy asa denarów, czyli drogie ryby, pilnujcie swoich spraw zawodowo-finansowych i jeszcze, jeżeli chcecie coś zacząć, a nie udało się do pełni, to jeszcze przy tej karcie można zaczynać. I też zanim wydacie każdą złotówkę, to obejrzyjcie ją z każdej strony, żeby nie poszła na zatracenie. Co dla barana? Dla barana umiarkowanie, czyli baranom może być troszeczkę nudno w czwartek 6 listopada, ale generalnie przesłanie karty, wasze sprawy będą szły swoim utartym torem, nic złego nie powinno się wydarzyć, ale będą one szły wolniej niż byście chciały. Pracować nad równowagą w organizmie i równowagą w swoim ciele. Nie robić na przykład skrajnych diet, tak? Czy czegoś, co by was wyczerpywało. I niektóre barany zwrócić uwagę troszeczkę na serce i krążenie obwodowe. Co dla byka? Dla byka dwójka buław, czyli z jednej strony stanie w rozkroku, czyli tu mogą pojawić się jakieś problemy związane z podejmowaniem decyzji, ale ja zawsze przy dwójkach mówię, jeżeli nie wiesz, co wybrać, to bierz dwie rzeczy, jeżeli oczywiście można, ale to też karta, która mówi, że ważne będą w tym dniu dla ciebie relacje z drugim człowiekiem i mogą być one bardzo emocjonalne, ale wcale nie muszą być źle emocjonalne. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta spokoju, spokoju, zadowolenia, dogadzania sobie, czyli nic złego nie powinno się dziać. Przy tej karcie nawet jest tak, można powiedzieć, niedużo będziesz się wysilał, czy wysilała, żeby zarobić, tak? To jest też karta sprzyjająca, żeby pomyśleć o jakimś dochodzie pasywnym. Dobrze by było, żebyście, drogie bliźnięta, były zharmonizowane z przyrodą, bo tu jest pokazane, akumulatory naładuje ci przyroda. Co dla raka? Dla raka mamy siódemkę pucharów, czy ja bym powiedziała raczej nie podejmuj ważnych życiowych decyzji, bo to jak coś widzisz, może okazać się iluzją. No i też uważaj, żeby czas nie przeszedł ci przez palce. Zwróć uwagę na hormony i ilość spożywanej wody w ciągu dnia. Co dla lwa? Dla lwa karta kapłan, czyli lwy jak najbardziej będą mądre i ta mądrość będzie widoczna. Gdybyście chciały komuś się dobrze sprzedać, zabłysnąć, to jest na to dobry czas. Wszelkie decyzje podejmujcie intuicyjnie lub radząc się mądrych mężczyzn. Co dla panny? Dla panny mamy dużo lęków. Ja myślę, że dużo lęków irracjonalnych, więc panny wysypuje was z tych lęków, żeby nad wyraz się nie martwić. A jak się za bardzo martwicie, to może jakąś robotą umysł zajmijcie. I nawet, słuchajcie, się zrymowało.
Co dla wagi? Dla wagi siódemka mieczy, czyli uważajcie na różnego rodzaju manipulacje, przekręty, złodziejstwo i to, że niektóre sprawy niedokończone albo zrobione po łebkach mogą znowu do Was wracać. Obróbcie się z tym jak najszybciej, żebyście mogły iść do przodu. Dużo o sobie innym nie gadajcie i bądźcie sprytne. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona czwórka buław. Sprawy związane z domem, jako domem albo rodziną będą ważne i dzień może być niezwykle udany, jeżeli wszystko będziecie robili w odpowiedniej kolejności, nie idąc na skróty. Dobrze by było pomyśleć o otwarciu swojego domu dla innych, zaprosić w tym dniu kogoś albo zorganizować w przyszłości jakąś imprezę, albo może z kimś czy do kogoś gdzieś wyjść. I ostatni znak strzelec. Strzelec, karta kapłanka, karta poczucia bezpieczeństwa. Powinien być to dla Was dobry, miły dzień. Niewykluczone, że komuś będziecie pomagały, służyły radą. Wszelkie decyzje podejmować intuicyjnie. Dobra do rozwoju duchowego, dobra do wspierania, pomagania innych i dobra do nauki wszystkiego tego, co jest związane z duchowością, psychologią, etyką, religią. Kochani, <clears throat> to wszystko. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i z całego serca życzę wspaniałego 6 listopada. Do zobaczenia. Pa!